Dobra, mamy godzinę dziesiątą. A ja się zaraz obleję kawą. Mm. Leci notes z notatkami. Ja jeszcze nic nie widzę. Facebook nie, nie mówi, że, że ktoś mnie ogląda. W ogóle nie mówi, że jest transmisja. Ja nie wiem, co z tym Facebookiem się dzieje. O, dobra, Facebook mówi, że jest transmisja. Dopiero teraz. A zaraz mi będzie znowu leciał zeszyt z notatkami, bo mam dzisiaj dużo notatek. Zaraz sobie muszę chyba czymś przystawić. O, mama Ludmiła mnie ogląda. <laughs> Mama Ludmiła mnie ogląda i serduszkuje. Ale fajnie. O, <laughs> nie tylko mama Ludmiła, dobra. To ja zaczynam. Skoro nie tylko, to już można mówić. <laughs> Dobrze, no mam na imię Ania tradycyjnie. <laughs> Znaczy tradycyjnie, tradycyjnie zaczynam, a nie tradycyjnie mam na imię. Mam na imię Ania i na stronie, i profilu, i blogu Inspirowanka inspiruje do szczęśliwego życia pomimo wszelkich przeciwności. No a dziś mamy inspirującą kawkę na grupie, w której prezentuję Wam różne inspiracje. Co chciałam Wam powiedzieć o moich ulubionych serialach. Mam pięć takich ulubionych seriali i ciekawa jestem, czy je znacie i ciekawa jestem, czy, czy też, czy też je lubicie. Paulina mi tu pisze, że słabo mnie widać. No u mnie, słuchajcie, jest jak żyleta po prostu na podglądzie. Jak żyleta obraz, nie wiem, nie wiem od czego to zależy. Nie mam zielonego pojęcia. Ale najważniejsze, żeby było mnie słychać. Jak mnie słychać, to jest okej. Nie musi być mnie widać. <laughs> Czasem nawet lepiej, żeby nie było widać. Jeżeli mnie słychać, to, to jest dobrze. No, wracając. Dzisiaj chciałabym powiedzieć Wam o swoich pięciu ulubionych serialach. Serialach takich, do których wracam i które oglądam już nawet nie kilka. Niektóre to chyba nawet widziałam kilkanaście razy. Ale najpierw takie małe wprowadzenie. Nie wiem, czy ktoś jest, że tak powiem, też z tej grupy wiekowej i pamięta, jak to dawniej było z serialami, gdy Telewizja Polska miała tylko dwa programy. Zaznaczało się ulubiony serial w takim programie papierowym i potem czekało na następny odcinek cały tydzień. To były czasy Dynastii, W Kamiennym Kręgu, Niewolnicy Izaury. Co tam jeszcze takiego? O, Powrót do Edenu, też sobie zapisałam. To były takie seriale, na które właśnie tak się czekało. Teraz ta serialowa rzeczywistość i oglądanie seriali to, to, to wygląda totalnie inaczej. Yy, totalnie inaczej. Yy, I yy, mamy takie różne platformy typu Netflix na przykład, czy H B O, Wrzucany jest od razu cały sezon i jeżeli ktoś ma czas i ochotę, to może sobie usiąść od rana do wieczora lub odwrotnie, od wieczora do rana i polecieć całym sezonem. Także od, oglądanie seriali i, i jednocześnie ich odbiór też, bo to też ma wpływ na odbiór, zmieniło się diametralnie. No, jak to wygląda u mnie? No niestety nie mam tyle <laughs> czasu, żeby oglądać od rana do wieczora, chociaż czasami bym chciała. I oczywiście mam zaplanowane oglądanie seriali. To jest obowiązek. Oglądanie seriali i filmów zresztą jest zaplanowane. Robimy to zawsze wieczorami. Już po spacerze z psem, po kolacji, w łóżku, bo mamy tak telewizor umocowany, że, że tak, tak naprzeciwko łóżka. Zresztą od niedawna mamy telewizor, piętnaście lat telewizora nie mieliśmy. Jeżeli chcieliśmy właśnie obejrzeć jakiś film, to, to po prostu oglądaliśmy na monitorze. No później Iga, przyjaciółka, mnie namówiła. Przy okazji wymiany telefonu okazało się, że zamiast nowego telefonu jednego z dwóch mogę mieć telewizor, więc nie mamy telewizji jako takiej, mamy tylko telewizor, który jest właśnie podłączony przez komputer do Netflixa i możemy oglądać seriale wtedy, kiedy chcemy i mamy ochotę. Telewizji jako takiej nie oglądam. No i oglądamy właśnie wieczorem przed snem jeden odcinek serialu. Mamy to tak podzielone właśnie troszeczkę tak, jak się oglądało kiedyś. To znaczy mam, rozplanow- mam wypisanych kilka seriali, które oglądamy aktualnie i oglądamy tak, jest poniedziałki z, oglądamy Teorię Wielkiego Podrywu, we wtorki Dobre Miejsce chyba, potem jest Stranger Things, potem w czwartki miało być to ten taki nowy serial W głębi lasu, ale po dwóch odcinkach nas znudził, nie wiem, czy do niego wrócimy. Piątek i sobota to filmy fabularne dłuższe i taka jest mniej więcej nasza rozpiska. No i oglądamy po jednym odcinku, o ile to jest godzinny, bądź chyba że zasnę. <laughs> O, i, a jeżeli to jest taki, wiecie, krótszy, ten taki dwudziesto, dwudziestodwu, to, to tyle, ile damy radę. No i to, to, taki jest mniej więcej schemat. No a moje ulubione seriale, o których miałam wam mówić. <laughs> Nie wróci. Słuchajcie, słuchajcie, nadejszła wiekopomna chwila. Nadejszła wiekopomna chwila, bo to, że mama Ludmiła raz na ruski rok daje mi komentarz, do tego się przyzwyczaiłam. Ale nie wiem, czy wy widzicie, pewnie widzicie. Zobaczcie, kto po raz pierwszy w życiu skomentował mój live. Hello! Ty tam pracuj, a nie oglądaj. <laughs> Wrócimy, wrócimy. Chyba że będziemy oglądać Sheldona. Dobrze, wracamy. Wracamy do ulubionych seriali. Yy, dobrze, no to, no to już mówię.
To są seriale, które, tak jak mówiłam na początku, są na tyle ulubione, że oglądałam je nie po raz kolejny, ale po raz kolejny jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Nie wiem, czy niektóre już czasami nie kilkanaście razy. Należą do tych seriali następujące. Przystanek Alaska. Przystanek Alaska oglądałam po raz pierwszy, kiedy po raz pierwszy leciał w telewizji polskiej i yy, to było, kiedy byłam w kolegium nauczycielskim, czyli to był rok dziewięćdziesiąty chyba czwarty, jakoś tak. Yy, I to było chyba w piątek na drugim programie yy, po południu, bo zawsze, no Boże, po południu, yy, jakby ten drugi film wieczorny, bo zawsze na pierwszym programie film był o godzinie dwudziestej, a chyba dwudziesta pierwsza czterdzieści pięć to był, jeżeli pamiętacie takie zamierzchłe czasy, tysiąc lat temu, to, to właśnie na drugim programie ten film był właśnie tak jakby później, że kończył się ten film na jedynce i włączało się na dwójce, to na dwójce wtedy właśnie leciał wieczorem, tak całkiem wieczorem Przystanek Alaska. Serial niesamowity, niesamowity. Jak ktoś nie pamięta, to w Cicely, małe miasteczko na Alasce, które, li-, które liczy chyba osiemset czterdziestu mieszkańców i do niego na zesłanie <laughs> doktor Joel Fleischman z Nowego Jorku, który no, z powodów finansowych nie stać go było na studia i studia mu sfinansowało państwo, ale w ramach tego musi ileś tam lat odpracować właśnie w miejscu, które mu to państwo wyznaczy. No i trafiło na właśnie Cicely, które nie miało lekarza. Doktor Joel Fleischman czuje się tam bardzo źle i chce wszelkimi sposobami się stamtąd wydostać, co mu się jednak nie udaje. No i oczywiście są tam przedstawione jego perypetie, ale jest to serial wyjątkowy, wyjątkowy ze względu na swoją ogromną ponadczasowość, ze względu na problemy, które są tam poruszane. Zresztą wiele razy też pada nawet w tym serialu zdanie, że Alaska to nie jest zwykły stan, to stan umysłu. I troszeczkę chyba tak jest. Zresztą nawet jak inne seriale takie, czy, czy nawet książki zlokalizowane na Alasce się czyta, czy ogląda, to też y, można odnieść coś takiego. To jest y, miejsce, które się bardzo różni jakby od innych miejsc w Stanach Zjednoczonych. Ma taki dość specyficzny. Tak jak mówiłam, problemy są ponadczasowe i są niesamowite, w niesamowity sposób pokazane relacje między ludźmi i ich zachowania w różnych sytuacjach. Właśnie. I tutaj pytanie, bo też sobie zapisałam, czy mam zrobić live na temat moich ulubionych odcinków Przystanku Alaska, bo teraz jest, raczej teraz nie ma czasu, żeby o tym mówić, to jeżeli chcecie taki live, w którym Wam opowiem o moich ulubionych odcinkach tego serialu, to mi napiszcie w komentarzu.
Też go bardzo lubię, ale z oglądaniem to tak mam dziwnie. <laughs> To jest serial Lost, czyli Zagubieni. Serial osnuty jest na, na wydarzeniach dotyczących tego, że pasażerowie lotu z Sydney do Stanów Zjednoczonych rozbijają się, samolot się rozbija na takiej tajemniczej wyspie i przedstawione są tam im problemy. Serial jest bardzo dziwny. Wydarzenia są też takie specyficzne. Jeżeli chodzi o oglądanie, to <laughs> polega to na tym, że oglądałam hmm, chyba cztery razy pierwszy sezon, dwa razy drugi, resztę sezonów jednokrotnie i koniecznie chcę też, żeby Marcin obejrzał ten serial. Zaczęliśmy oglądać sezon pierwszy i znowu przerwaliśmy, więc trzeba będzie chyba znowu zacząć od początku yy, oglądać pierwszy sezon, o może właśnie w czwartek zamiast tego w głębi lasu. Yy, trzeba znowu zacząć oglądać pierwszy sezon, to dla mnie już będzie piąty raz. Dla osób, które są wtajemniczone i znają Lost i oglądały wszystkie sezony, yy, to też mam pytanie i ciekawa jestem, czy też macie taki wniosek jak ja, bo też sobie nawet to yy, zanotowałam. Nie podobało mi się zakończenie. To znaczy rozczarowało mnie zakończenie, zakończenie, to prawdziwe. Czyli ostatni odcinek ostatniego sezonu bardzo mnie rozczarował. Nie chcę zdradzać, bo to jest takie bardzo, spe- bardzo specyficzny serial i nie chcę zdradzać, bo to ważne, żeby nie zdradzać. Byłabym bardzo zadowolona, gdyby ostatnim, takim całkowicie ostatnim odcinkiem był pierwszy odcinek ostatniego sezonu. Jeżeli ktoś oglądał, to wie, o co chodzi i ciekawa jestem, czy też macie takie samo zdanie. To by było, to by, to by wtedy było takie prawdziwe zamknięcie tego, co tam się dzieje. Ja tutaj odwracam sobie kartki. Kolejny serial, który w ten sposób, <clears throat> w taki szalony sposób oglądam, to są Przyjaciele. To też jest serial bardzo kultowy. Losy szóstki przyjaciół, w, y, którzy mieszkają i, i pracują w Nowym Jorku. I to jest taki serial, który e, nie wiem, ja mam takie wrażenie, że jak skończy się oglądać ostatni odcinek, to można zacząć od początku. Po prostu, <laughs> no po prostu nie wiem, tak z nim mam. W momencie, kiedy kładą te klucze tam na ten kontuar, na, na, tą, na ten kredens, to czuję się coś takiego dziwnego i, i chce się, i chce się więcej. I no, no tak, tak, tak ma ten serial, chociaż jest y, miejscami jest głupkowaty, taki totalnie głupkowaty, ale miejscami jest znowu bardzo refleksyjny. Y, Ross jest bucem. Kto jeszcze uważa, że Ross jest bucem? Ross jest totalnym bucem, nie cierpię go. Albo Świąteczny Pancernik. Świąteczny Pancernik jest kultowy. Naprawdę, no, no, no.
Mam nadzieję, że jeżeli znacie przyjaciół, to też macie tego typu właśnie swoje, mm, swoje ulubione momenty. Kolejny serial, to już tu podejrzewam, że to jest taki serial raczej niszowy i nawet o nim wiedzą. To jest serial Buffy, Buffy, Postrach wampirów. No uwielbiam Buffy, Buffy oglądałam już naprawdę wiele razy. Wracam do niego co rok lub co dwa lata. To jest serial z czasów, to jest serial z czasów, kiedy wampiry nie błyszczały i były naprawdę złe. Ale oprócz tego, że były złe, to były naprawdę przystojne, czego przykładem jest Spike. Jeżeli ktoś oglądał Buffy, to, to wie. Jeżeli nie, to może sobie wpisać Spike i Buffy i wtedy będzie wiedział, o czym mówię, o kim. Tak, dla, dla, dla Spike'a oglądam nałogowo. Jest serial polski. Jeden, jeden w tym zestawieniu się znalazł serial polski, to jest serial Dom. Nie wiem, czy pamiętacie serial Dom, czy ktoś zna serial Dom. Bardzo specyficzny serial, nagrywany tak w, przez bardzo wiele lat. Ma kilka sezonów, które troszeczkę różnią się obsadą i, yy, i przez to też charakterem. Yy, serial Dom jest dla mnie ważny z takiego jednego szczegółu, znaczy, może nie z jednego, ale, ale na ważność tego serialu miało, miała wpływ moja nauka, ponieważ moja nauka przypadała w latach takich bardzo specyficznych, bo przełomowych, a mianowicie szkołę podstawową kończyłam w roku osiemdziesiątym ósmym, a liceum kończyłam w roku dziewięćdziesiątym drugim. No i nauka historii mojej była mocno zaburzona, ponieważ kiedyś uczono mnie innej historii, później zaczęto uczyć mnie innej. Do tej, in, do tej drugiej innej nie było jeszcze wtedy podręczników i to było, wiecie, takie przestawianie ludziom w głowie. Troszeczkę, niestety. I, I właśnie przez to, że tej historii niejako nie mogłam się nauczyć w szkole, nauczyłam się jej w inny sposób. Mówię o tej historii najnowszej, czyli po drugiej wojnie światowej. Tej historii nauczyłam się z dwóch źródeł. Jednym z tych źródeł jest właśnie serial Dom, drugim są piosenki Jacka Kaczmarskiego. Serial Dom też jest bardzo specyficzny, bardzo nostalgiczny, bardzo melancholijny. Opowiada o losach jednej z kamienic warszawskich przy ulicy Złotej. Mieszkańcy tej kamienicy po zakończeniu Powstania Warszawskiego, jeszcze przed zakończeniem drugiej wojny światowej, wracają do swojego domu, do swojej kamienicy. Okazuje się, że ona jeszcze stoi. Przedstawione są ich losy, losy wojenne, które w dość no, mocny sposób wpływają na losy wielu z tych osób. Nie wszystkie rzeczy na przykład mogły być w tym serialu takie troszeczkę zawoalowane. Część rzeczy później już w tych kolejnych sezonach można było mówić, więc są powiedziane wprost. Ten ostatni sezon nie podoba mi się już tak bardzo jak te pierwsze, ponieważ zmieniają się aktorzy, nie ma tej takiej charyzmy, nie ma, nie ma tego brakuje, ale generalnie serial, yy, chociaż opowiada o konkretnym odcinku naszej historii, jest ponadczasowy w swoim, yy, w swoim przesłaniu. Yy, w przesłaniu, które mówi, że yy, żeby dobrze żyć, yy, znaczy żeby życie nasze było wartościowe, trzeba wierzyć. Yy, to, jest, to, to, to są takie bardzo znaczące słowa. Yy, no właśnie, czyli aby w każdych czasach, niezależnie od y, zawirowań politycznych, pozostać dobrym człowiekiem. Y, I na koniec mały bonus, bo seriali już było pięć, ale na koniec mały bonus. Nigdy nie myślałam, znaczy nigdy mnie nie, nie ciągnęło do tego serialu, o którym powiem. Nie skończyłam go jeszcze oglądać, nie skończyliśmy. Jesteśmy gdzieś chyba mniej więcej w połowie, bo on ma dwanaście sezonów. Namówiła mnie Monika. <laughs> Namówiła mnie Monika, bo powiedziała, że skoro podobają mi się Przyjaciele, to ten serial też mi się spodoba. Tak, ten serial mi się spodobał, chociaż z całkiem innych względów niż Przyjaciele. Jakby w ogóle nie, nie kojarzę go z nimi. Jest to y, Teoria Wielkiego Podrywu. Jest to Teoria Wielkiego Podrywu. I jeżeli znacie ten serial, to wiecie, o co chodzi. Bohaterami są dwaj geniusze, fizycy, Leonard fizyk eksperymentalny i Sheldon fizyk teoretyczny, który jest geniuszem, człowiekiem kompletnie niedostosowanym społecznie, bez jakiejkolwiek ani grama nie ma inteligencji emocjonalnej, ma cechy zespołu Aspergera i wiele obsesji. No i cóż mam powiedzieć? Mogę powiedzieć tyle, że oglądamy ten serial i się śmiejemy. Tylko że problem polega na tym, że ja śmieję się z tego, co się dzieje na ekranie. A Marcin patrzy na mnie i śmieje się z tego, że... A to znaczy moje zachowania przypominają zachowania Sheldona, który widzimy na ekranie. Tak, tak, jestem Sheldonem. Nie wiem, czy to jest <laughs> powód do dumy, <laughs> ale tak, odnajduję w nim wiele swoich cech, naprawdę wiele swoich cech. Tak zerkam, Aneta napisała, że jest dziwna, bo kompletnie nie rozumie fenomenu przy, przyjaciół i teorii. No, ja też na początku nie mogłam się przekonać do przyjaciół, potem dopiero zrozumiałam, po, chyba po trzykrotnym obejrzeniu. Teorię oglądam i po prostu tak, dlatego rozumiem, że, że ja jestem <laughs> jednym z bohaterów. To mi może pozwala zrozumieć fenomen teorii Wielkiego Podrywu. Naprawdę, to... To znaczy, to, to, to są seriale, które W bardzo śmieszny, czasami głupkowaty, czasami poniżający, czasami ośmieszający sposób pokazują taką, pokazują rzeczy, które naprawdę istnieją i których się czasami chcemy czasami ukryć i o których nie potrafilibyśmy często mówić wprost, a łatwiej nam jest oglądać, bo wtedy widzimy tam siebie, odbijamy się jakby w tym, w tych, w tych bohaterach i łatwiej... Ta, o tak, dziękuję Marcin, jestem też Moniką z Przyjaciół. Dokładnie jestem też Moniką z Przyjaciół. Nie, nie gotuję, nie gotuję, ale jeżeli chodzi o resztę zachowań kompulsywno-obsesyjnych, to tak, jestem Moniką z Przyjaciół. Jestem połączeniem Moniki z Przyjaciół, tak? Marcin, ty masz pracować, bo cię zwolnią, a nie oglądać mój live. Chociaż mi bardzo miło, że komentuje. Drugi komentarz w życiu, który dał mi Marcin. Nie wiem, czy to widzicie. Także wracając, wydaje mi się właśnie, że te seriale to pokazują. To znaczy one pokazują to, co jest w nas ukryte i czego się wstydzimy i o czym, i o czym nie chcemy mówić wprost, ale poprzez to ośmieszenie łatwiej nam jest jak gdyby wyjść z tego swojego wnętrza. Yy, dlaczego Monika? Yy, <laughs> tak, słuchajcie, yy, powiem właśnie. Yy, teraz oglądających mój live, a którzy nie są moją rodziną, którzy nie są moją rodziną. <laughs> Yy, zobaczcie, jak ja mam być normalna? Jak ja mam być normalna, skoro z dwoma osobami, z którymi razem mieszkam, porozumiewam się poprzez live, który prowadzę, a te osoby piszą mi komentarze pod live'em. Czy wy to widzicie? <laughs> Odpowiadam mamie Ludmile. Dlaczego Monika? Monika je, ma yy, na te, te, tą, na, no jak to się nazywa? Marcin, przypomnij. Natręctwa te z... Nerwice natręctw. Tak, Monika ma wielką nerwicę natręctw, to, to jestem ja. Tam u Moniki w domu, gdy ktoś jej przestawił pufę przy sprzątaniu, to było po prostu, znaczy on prawie nie żył. To dlatego jestem Moniką. Monika ma wielką nerwicę natręctw. Gdy Monika miała, <laughs> gdy Monika miała planować swój ślub, gdy, znaczy nie, gdy mieli planować swój ślub, to gdy zaczęli o tym rozmawiać i ktoś tam zadał jakieś takie pytanie, ale wiecie, takie luźne pytanie w stylu o planowanie ślubu, Monika wyjęła pięć segregatorów, gdzie miała już wszystko zaplanowane. No, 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 no ja jestem Moniką, no. <laughs> Jestem połączeniem Moniki z Przyjaciół i Sheldona z Teorii Wielkiego Podrywu. Tak, zgadzam się, bycie normalnym jest przereklamowane. Tak. Oczywiście, że tak.
Zgadzam się z tym, jest mi z tym bardzo dobrze. A nie, to nie ta Monika, no, to nie ta, no, nie Monika Monika, tylko Monika z Przyjaciół. Tak, ja jestem Moniką z Przyjaciół. Ja w życiu nie jestem tą Moniką, która, która nas odwiedza w czwartki. Nie, nie, nie. Jestem Moniką z Przyjaciół. Dobra, słuchajcie, jeszcze, tak, to jest pierwszy w życiu live, w którym rozmawiam z rodziną za pomocą live'u i ym, odpowiedzi na komentarze pod live'em. To, to pierwszy live w życiu jest bardzo historyczny. Może już kończmy te głupoty. <laughs> No i pytanie do Was, bo tam już widziałam, że Paula pisze. Tak, napiszcie mi właśnie pod live'em w komentarzach, jakie są Wasze ulubione seriale, które seriale lubicie, które, <laughs> które seriale y, oglądacie i właśnie które seriale moglibyście tak oglądać non-stop do, do znudzenia i które przez to są dla Was ważne. Co mam jeszcze Wam pokazać? Bo oczywiście jak zwykle na koniec Was zapraszam w piątek na Bullet Inspirację o dziesiątej na stronie i we wtorek następny o dziesiątej tutaj w grupie na inspirującą kawkę. Napiszcie mi, czy mam opowiedzieć o pięciu ulubionych odcinkach z przystanku Alaska. Chciałam Wam pokazać naklejki te najnowsze, ale mam Marcin zdążył wydrukować tylko kilka, bo ciągle wydrukuję zamówienia. To są te, te takie z te, za mgłą, tak? Te takie przytłumione. Nie ma tych najładniejszych listków, ale na razie mi wydrukował, jak widzicie, pięć kartek, ponieważ drukuję zamówienia i nie ma czasu, żeby mi wydrukować naklejek. Ale mogę Wam pokazać jeszcze nowe ptaszki, bo się udało też wydrukować, bo musiały pójść z zamówieniami. I nowe borsuki. Borsuki są takie słodkie. Naprawdę słodkie. Także Wam pokazuję, to są najnowsze, yy, najnowsze naklejki w sklepie Bullet Dragon. Oprócz borsuków i ptaszków są jeszcze, pojawiły się wczoraj ośmiornice, ale ośmiornice jeszcze nie są wydrukowane. Tak, tu Paula, <laughs> nie każdy, no nie każdy ma nerwicę natręctw, nie każdy. Ja znam ludzi, którzy nie mają i którzy dziwnie na mnie patrzą. Może się w złych kręgach obracam, bo trzeba to zmienić. Trzeba się obracać w kręgu ludzi normalnie nienormalnych, bo wtedy jesteśmy zrozumiani, yy, dobrze się czujemy, yy, każdy ma swoje własne dziwactwa i, i chyba na tym to polega, że właśnie najlepiej się czujemy właśnie w kręgu takich ludzi, którzy są, którzy są właśnie taki, tacy nienormalni w ten specyficzny sposób. I to jest chyba najważniejsze. Tak, tak myślę. Tak myślę. <laughs> O, Paula tutaj mówi, mm, przypomina serial Stawka większa niż życie, a mi się od razu przypomniało, że w jednym z odcinków Stawki większej niż życie, nie pamiętam teraz w którym, chyba w dwudziestym trzecim, gra wiatrak. <laughs> Tak, to jest kolejna moja obsesja. Gra wiatrak, ten wiatrak, który, którego już nie ma, który jest spalony, który, którego szczątki te spalone fotografowałam dwa razy zresztą, jadąc na trasie od mojej Eli z Ruska do Wrocławia, czyli to jest ta trasa Wrocław-Świdnica w miejscowości Błonie.
Te wiatraka, tego wiatraka i ten wiatrak grał w jednym z odcinków właśnie Stawki większej niż życie. Tak a propos, a propos obsesji. Tytuł, tytuł, który Paula podaje w komentarzu, kojarzy mi się od razu z wiatrakiem. No. Także pozdrawiam bardzo wszystkich normalnie nienormalnych, którzy mnie słuchają, oglądają i z którymi właśnie rozumiemy się y, fantastycznie. I to jest, y, i to jest najlepsze. Y, no. <laughs> Widzę, że będę miała dzisiaj bardzo dużo komentarzy do czytania i bardzo dużo do odpowiadania. Tak, o, o Paula przypomina, że był wiatrak. Ja go nie pamiętam z serialu, ja go pamiętam dopiero stąd, że gdy sfotografowałam te zgliszcza tego wiatraka, to, to spalon, tam, tam został, no naprawdę, tylko ta podstawa została spalona, ktoś go podpalił chyba w dwa tysiące czternastym czy dziewiątym roku. Yy, yy, I szukałam o, ni, yy, o nim informacji i trafiłam właśnie na informację, że ten wiatrak był w serialu Stawka większa niż życie i mam zdjęcia jak gdyby z tego serialu. To ja tylko, tylko stąd kojarzę, że, że niestety nie kojarzę z innych, yy, znaczy nie kojarzę go z serialu. Serial zresztą oglądałam, jak byłam naprawdę bardzo mała, a nie powtarzałam go sobie później, więc no, <laughs> więc, więc nie pamiętam aż tak dobrze. To znaczy wtedy, kiedy go oglądałam, jeszcze nie, nie fascynowałam się wiatrakiem na tyle, wiatrakami na tyle, aby zwrócić na to uwagę. No. Ale przy okazji wiatrak był też, bo oglądaliśmy teraz w weekend Alicję w Krainie Czarów i po drugiej stronie lustra Tima Burtona i wiatrak jest tam, jak kapelusznik wydaje ten podwieczorek i, i tam też jest wiatrak. I wiatrak jest jeszcze w Wiedźminie. To zawsze Marcin jak grał w Wiedźmina, to mnie wołał i pokazywał wiatrak. <laughs> Miało być o serialach, jest o wiatraku. No, dobrze. Także kończymy już i kończymy. Yy, I napiszcie mi swoje ulubione seriale i napiszcie mi, czy mam zrobić live na temat ulubionych odcinków Przystanku Alaska. I ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i do usłyszenia. Pa, pa!